Warszawa, ulica Rosoła. Autor nagrania spokojnie zbliża się do skrzyżowania i jak widzicie, zapala się czerwone światło. Kierowca autobusu miejskiego szykuje się do skrętu w lewo i nagle szalony kierowca SUV-a przelatuje dosłownie ze znaczną prędkością przez skrzyżowanie. Tu naprawdę kierowca tego autobusu zachował się fantastycznie, kierując się chyba zasadą ograniczonego zaufania, no bo kolizja miałaby ogromne skutki, biorąc pod uwagę prędkość, z jaką kierowca SUV-a wjechał na skrzyżowanie.
Ja mogę tylko przypuszczać, że, bo na podstawie tego, co widziałem z tej strony nagranej kamery, że z drugiej strony jest taka sama sygnalizacja, czyli nie ma sygnalizatora ani S2, ani S3, tylko jest sygnalizator S1, czyli kierujący autobusem wjechał na skrzyżowanie, bo miał takie prawo, zatrzymał się, gdyż wykonywał manewr skrętu w lewo i rzeczywiście mógł przypuszczać, powinien przypuszczać, że każdy z uczestników ruchu będzie stosował się do przepisów prawa o ruchu drogowym.
Okej. Tak. Tym bardziej, zobacz, że zasugerował mu w takim razie tę zmianę świateł kierowca, który jest autorem filmu, prawda? Bo dojechał i zatrzymał się.
Tak. Jesteśmy w obszarze zabudowanym, prędkość 50 na godzinę, oczywiście może być podnoszona w niektórych miejscach. Tutaj akurat nie widzieliśmy znaku podwyższającego tą prędkość. I autor nagrania jedzie rozsądnie, spokojnie. Natomiast ten kierujący pojazdem wyskakującym z lewej strony widać, że znacznie przekracza dozwoloną prędkość w tym miejscu i dlatego nie podjął się manewru hamowania, żeby zatrzymać się jeszcze przed tym sygnalizatorem. To chyba tylko to spowodowało, że on nie chciał. Ale niebezpieczeństwo polega na tym, że to skrzyżowanie wcale nie było takie małe. I gdyby rzeczywiście kierujący tym autobusem nie zastosował zasady ograniczonego zaufania, to doszłoby na tym skrzyżowaniu do potężnego uderzenia. Przy tej prędkości, z którą jechał ten samochód osobowy, naprawdę byłoby to duże uderzenie.
Książkowy przykład na to, że zasada ograniczonego zaufania ratuje życie.